Na podstawie książki Leszno w cieniu swastyki wspomnień rodziny Leona Rozpędowskiego powstaje krótkometrażowy film z wydarzeń z października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. To część dłuższego dokumentu poświęconego Leonowi Rozpędowskiemu. Rozstrzelanie dwudziestu znamienitych mieszkańców Leszna wywarło ogromne wrażenie na wszystkich zgromadzonych na Placu Kościuszki. To ich pamięci ma być poświęcony film realizowany z grupą rekonstrukcyjną Anity Plumińskiej-Mieloch z Zespołu Szkół Kryptologów Poznańskich w Luboniu. Sceny będą kręcone w Pałacu Sułkowskich, w budynku aresztu i na Placu Kościuszki w Lesznie w sobotę dwudziestego czwartego września tego roku od godziny siódmej rano. Poszukiwani są pełnoletni statyści, którzy będą odgrywali rolę mieszkańców Leszna, którzy dwudziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku byli świadkami tych wydarzeń. Statyści powinni mieć stroje nawiązujące do tamtego okresu. Zgłoszenia chętnych przyjmowane są drogą mailową pod adresem patrykkam dwa tysiące małpa gmail kropka com.